Witam serdecznie w kolejnej serii o martwym ciągu, którą mam przyjemność dla Was poprowadzić. Dzisiaj skupimy się na tym, jak ogarnąć pozycję hinge'a oraz jakimi ćwiczeniami akcesoryjnymi możemy wesprzeć nasz martwy ciąg.
Ładnie powiedział. Ja mu daję piątkę.
No to zaczynamy. Na początek bierzemy kija, ale nie będziemy nikogo bili.
Jezus, jaki suchar, ja pierdolę. O kurwa.
Jeszcze raz.
Nie wierzę.
Miało być, nie miało być sucho?
Nie wierzę, że to zostało powiedziane.
Nie miało być sucho?
Dobra, mamy kija, którym nikogo nie będziemy bili, słuchajcie. Drodzy widzowie, nie musicie się przejmować, nikogo jest.
Nie musicie się martwić.
Dobra, róbmy no. Co z tym kijem, skoro nikogo nie będziemy bili, Danielu?
Kija można sobie gdzieś włożyć, ale tego też nie będziemy dzisiaj robić.
Poziom szybko spada.
Poziom jest adekwatny do poziomu cukru we krwi. Dobrze.
Okej, mamy kija. Dobra. Kij jest genialnym narzędziem, żeby się nauczyć hinge'a, co dla osoby początkującej może być trudne, bo ten hinge może nie być hinge'em po prostu. Zgięcie może pójść z różnych miejsc. Tak jak we wcześniejszym odcinku mówiłem na przykład, że łatwo się zgiąć w plecach przez to, że dwójki nie są aktywne. Kij wam pomoże obczaić, czy rzeczywiście robicie to dobrze, czy źle. Nie?
Dokładnie. Kij wprowadza nam taki element stabilizacyjny, a z racji tego, że góra ciała, czyli wszystko, co jest od bioderka powyżej, ma nam się nie ruszać. Posłużmy się tym pięknym właśnie narzędziem, jakim jest kij. W tej chwili Rafał się nam już na górze nie zegnie.
Tak.
I co teraz?
I zobaczcie, mam tutaj trzy punkty styku. Tył głowy.
Więc tak, dokładnie. Tył głowy, obszar między łopatkami oraz kość krzyżowa.
I no sami zresztą poczujecie, gdzie co odtyka. No ja w tym momencie czuję, że głowa mi ucieka do przodu, co nie jest dla mnie zaskoczeniem, no bo w tych czasach wszyscy mamy ten łeb trochę wywalony do przodu, w związku z tym, że siedzimy na telefonach przed komputerami. Ja jako, że pracuję w social mediach i plany piszę przed kompem, to w chuj tego jest, po prostu tego. No niestety, tak mamy, nie?
Dodatkowo jak jesteś potężnym wyciskaczem, no to ta głowa idzie jeszcze bardziej w przód, jak można zauważyć, łatwo u Rafała.
Spierdalaj.
Więc teraz tak, o co chodzi w hinge'u? Hinge polega na tym, że jedyny ruch, który tak naprawdę powinien nas interesować, to jest zgięcie biodra. Wiadomo, kolanko delikatnie też się nam podda w trakcie tego ruchu, niemniej jednak to, co jest dla nas istotne, to jest to, aby w momencie, kiedy opuszczamy nasz tułów, kolanko nie wychodziło w przód. Gdyż zrobimy po prostu przysiad.
Ruch hinge'u to jest ruch zawiasowy w biodrze, więc chcemy ruszać tym biodrem do tyłu i wracając do przodu, a nie w trakcie rozpoczynania go nie chcemy wyjść Kolanem do przodu. Oczywiście w trakcie przysiadu czy w trakcie martwego ciągu mamy ten komponent wyjścia kolana do przodu, jak najbardziej. Po prostu ruch hinge'u jest składową częścią tego, żebyśmy odpowiednio weszli do pozycji martwego ciągu i ten ruch musi być ogarnięty, bo dla większości osób to jest zupełna abstrakcja i nie wiedzą, jak to się robi. Albo właśnie idą przez wyjście kolana do przodu, to co powiedział Daniel, albo zdarza się tak, że robią hinge w taki sposób, że pochylają się do przodu. A tak jak powiedziałem, hinge to jest wyjście biodrem do tyłu, więc tutaj z jednej strony kijek nam bardzo fajnie pomoże, bo pokaże, czy gdzieś się zginamy na kręgosłupie, czy nie. A z drugiej strony, jeżeli ja sobie dam ten kij dosyć wysoko, ok, także sama końcówka będzie dotykać go u mnie do kości krzyżowej, to mogę sobie pomóc ścianą w taki sposób, że wykonam ten hinge i sprawdzę, czy tyłkiem dotykam tej ściany. Jeżeli dotykam tej ściany, to znaczy, że wychodzę biodrem jednocześnie do tyłu i że z drugiej strony kręgosłup jest ustawiony neutralnie, czyli nie zginam się nigdzie na wyższych segmentach ciała, czyli robię go dobrze, po prostu. Tak, fajnie jest mieć kawałek ściany, dokładnie. Jest wymagana do tego ćwiczenia. Jak nie macie domu, niestety nie jesteście w stanie zrobić odpowiedniego hinge'u. To jest sprawdzone info.
Dobrze, jeśli chodzi o ruch hinge'u, to jest taka zależność, że im bardziej schodzimy, tym ten ruch staje się dla nas bardziej wymagający. Coraz więcej napięć nam się gromadzi na tyle ciała i to zejście do hinge'a takiego pełnego będzie dla nas taką dobrą wytyczną, czy w sumie cała reszta w tym ruchu jest ok. Bo jeżeli na dole jesteśmy w pozycji prawidłowej, to prawdopodobnie zejście też wykonujemy prawidłowo. Tak więc, jeżeli mamy to już załatwione, możemy sobie przejść do kolejnej progresji tego ćwiczenia. Jeżeli już wiemy, jak wykonać ten hinge, możemy się już w tej chwili posłużyć sztangą. I z racji tego, że najbardziej wymagająca jej pozycja jest na dole, pokażę Wam teraz jedną z metod, która ma nam tą pozycję utrwalić. Prawdopodobnie znacie wersję z robieniem pauzy po oderwaniu. Ja chciałem pokazać coś, co będzie bardziej uderzało w ten taki najniższy punkt w martwym ciągu, czyli po prostu izometryczne trzymanie pozycji startowej w martwym ciągu. Pozycję wiemy, jak budować, więc jedyne, co nam pozostaje, to tą pozycję stworzyć, zejść do martwego punktu, skupić się na tym, aby wszystkie elementy składowe tego ćwiczenia nam się zgadzały, wbić się w pozycję i czekamy.
Czekamy, tu możecie dodatkowo jeszcze, jeżeli chcecie troszkę zwiększyć napięcie, wbić nogę w ziemię. W tym momencie będziecie musieli pracować bardzo fajnie całą tylną taśmą tutaj, żeby to wszystko ustabilizować. I możecie po prostu sobie nagrać i patrzeć później na nagranie, co się dzieje.
Elementy, które będą się załamywały, w sensie będą się wyginały, to są elementy, w których będzie po prostu brakowało trochę siły. Więc jeżeli zobaczycie, że tutaj Wam troszkę uciekają plecy, zaokrąglacie się na górze, musicie prawdopodobnie pociągnąć tutaj minimalnie łopatki, znaczy może nie tyle łopatki w dół, co chcecie, żebyście tutaj, bo to będzie problematyczne w tej pozycji, co chcecie raczej wypchnąć trochę bardziej klatkę piersiową i wygenerować napięcie mniej więcej na tylnej, na dolnej części trapa. Jeżeli tu się pojawi napięcie, znaczy napięcie, jeżeli tu Wam się wygnie tyłek, to chcecie wypiąć trochę dupę, chcecie zrobić to w taki sposób i to jest dobra wskazówka, jak sobie ustawić biodro. Wyobraźcie sobie, że macie w dupie, wracaj, rób tutaj, rób, pokazuj jeszcze raz. Wbijaj się do ciągu, ok? I jeszcze raz, jak sobie ustawić odpowiednio biodro do martwego ciągu? Wyobraźcie sobie, że macie w dupie latarkę i chcecie oświecić nie podłogę pod sobą tą latarkę, bo wtedy ta pozycja będzie wyglądała tak, tylko chcecie oświecić latarką z dupy ścianę za sobą. Dzięki temu, zobaczcie, pięknie ustawiliście bioderko, czyli zobaczcie, że znowu ta ściana nam się przydaje. Właśnie dlatego ludzie bezdomni nie umieją zrobić martwego ciągu. Potwierdzone info. Izometria bardzo spoko jest też do tego, żeby wyczuć tą pozycję i możecie ją świetnie wpleść gdzieś po prostu w formie rozgrzewki. Izometria jest też taką formą ruchu, czy ćwiczenia, która bardzo fajnie aktywuje jednostki motoryczne wysokoprogowe, w związku z czym kapitalnie można dorzucić gdzieś tutaj do rozgrzewki na zasadzie 3, powiedzmy, seryjki po 4 do 6 sekund trzymacie i z całej siły pchacie nogą w ziemię i patrzycie, co się dzieje. Jeżeli jest wszystko git, no to prawdopodobnie ta wasza technika jest spoko. Możecie przejść zaraz po takiej izometrii nawet na serię główną i prawdopodobnie ta seria główna będzie troszkę lżejsza, jeżeli to odpowiednio zrobicie, niż jeżeli byście tej izometrii w ogóle wcześniej nie zrobili, ale będzie to też fajna po prostu forma tego, żeby utrwalić tą pozycję startową, więc w ogóle gdzieś przed martwym ciągiem jak najbardziej możecie sobie gdzieś dorzucić do treningu.
Tak jest. Pozycja izometryczna daje nam jeszcze fajną okazję, aby faktycznie się zastanowić, czy mamy dobrze rozłożony środek ciężkości na stopie. Mamy czas, mamy kilka sekund. Nie jesteś pewien, czy stoisz prawidłowo. Dociąż troszkę bardziej palce, zobacz, ile jest siły w tej pozycji. Pójdź troszkę bardziej napięte, zobacz, ile jest siły w takiej pozycji i wyciągnij wnioski.
Tak jest. No dobra, mamy to już obgadane, powiedzmy tutaj kilka rzeczy przed rozgrzewką, co można zrobić, bo teraz już generalnie powiedzmy umiemy w ten martwy ciąg, umiemy pozycję budować, ale pojawiają się gdzieś jakieś fuck-upy, po prostu widzimy, że siłowo coś się dociąga. To co w tym momencie możemy wdrożyć sobie do naszego treningu, żeby to poprawić?
No więc tak, poruszyliśmy przed chwilą temat tego, że dół pozycji jest najbardziej wymagający, więc w sytuacji, kiedy chcemy się na tym etapie treningu bardziej skupić na Samej pozycji hip hinge i samym ruchu zawiasowym biodra, no to wyeliminujmy ten czynnik, który będzie nam powodował najwięcej problemów, posługując się chociażby ćwiczeniem jak RDL. Rumuński martwy ciąg ma ten plus, że jesteśmy sobie sami w stanie zadać zakres pracy, na której chcemy się skupić, czyli nic nie stoi na przeszkodzie, aby RDL-a wykonać na zakresie do kolanka. Zwłaszcza u osób, które będą miały problemy z mobilnością grupy kulszowo-goleniowej. Taki proceder, jeżeli zaimplementujemy w trening na wydłużonej ekscentryce, wzbogacimy o jakieś ćwiczenia mobilizacyjne przed treningiem, będzie nam sprawiał, że ten zakres na grupie kulszowo-goleniowej będzie nam się sukcesywnie zwiększał.
I pamiętajcie też, zrobiliśmy odcinek o tym, jak lepiej wyczuć dwójki podczas RDL-a. Jeszcze nasze stare miejscówie. Tam mówiliśmy o tym, żeby wyczuć sobie, gdzie jest guz kulszowy, jak on się po prostu porusza w naszym ciele, żebyście rzeczywiście pracowali na rozciągnięciu grupy kulszowo-goleniowej, a nie na tym, żeby po prostu zginać biodro. To jest bardzo podobny ruch, jednak zaangażowanie poszczególnych mięśni jest odczuwalnie inne. Także wklepcie sobie, jak wyczuć dwójki w RDL-u, podsztanga, to wam na pewno wyskoczy na YouTubie. Zobaczcie sobie to, jeżeli to jest u Was problem. No i miejcie to też na uwadze, żeby robić tego RDL-a jednak z fokusem na dwójki, jeżeli macie pospinane dwójki, bo to jest no, duża różnica.
Tak jest. Także załóżmy, że temat samego wzorca ruchu hip hinge mamy już opanowany, ale dalej z tym dołem są problemy, więc musimy troszeczkę zmienić strategię. Do tej pory skupialiśmy się na tym zakresie, który znamy, który kontrolujemy, w którym jesteśmy pewni. W pewnym momencie dochodzi do takiego etapu w treningach, że tymi rzeczami najbardziej problematycznymi też trzeba się kiedyś zająć. Pokazywaliśmy przed chwilą utrzymanie pozycji izometrycznej w trakcie martwego ciągu. Możemy teraz przejść kroczek dalej i sprawić, że ta pozycja będzie wymagała troszeczkę więcej aktywnej pracy z naszej strony. W tym celu rozszerzmy pozycję izometryczną trzymania z dołu o podniesienie ciężaru na dosłownie centymetr dwa od ziemi i utrzymajmy go tam. Sprawi to, że cały ciężar ze sztangi będzie sprawiać, że będziemy w pozycji, która będzie wymagała od nas większego zaangażowania, użycia większej ilości jednostek motorycznych, a w momencie, kiedy się będzie robiło trudniej, my będziemy musieli ciągnąć mocniej, bo jeżeli sztanga jest na ziemi, nie zmienia ona swojego położenia i tak naprawdę jedynym ograniczającym nas limiterem jest to, ile chcemy się postarać i jak dużo siły użyć. Kiedy ciężar trzymamy w rękach, on dyktuje warunki.
Tak, spoko też jest opcją, bo to, o czym mówimy, to pewnie znacie jako ćwiczenie hover deadlift, to nie jest tutaj jakieś chyba dla nikogo zaskoczenie, o jakim ćwiczeniu mówimy, czyli zaczynam sobie z tej pozycji, przyjmuję sobie odpowiednie napięcie, Ciach, trzymam sobie sztangę i idę w górę. To jest naprawdę spoko ćwiczenie, bardzo fajnie uczy odpowiedniego budowania napięcia. Fajną alternatywą dla niego jest coś, co dosyć rzadko widuję gdzieś na siłowni. Znaczy pewnie dlatego, że rzadko wychodzę poza <laughs> naszą siłownię. Jednakże no, gdzieś w internecie bardzo rzadko to widzę. Budowanie tej pauzy podczas ruchu ekscentrycznego. Czyli wykonuję sobie zwykły martwy ciąg. Ciach, jestem w tej pozycji. Tutaj dużo łatwiej jest mi wyczuć pracę górnego grzbietu i zaakcentować, w sensie poświęcić troszkę uwagi na to, żeby ten wyprost w odcinku piersiowym rzeczywiście był wyprostem, nie był przeprostem, żeby tutaj fajnie pracować dolną częścią trapa, klatka żeby była odpowiednio wyciągnięta do góry. I z tej pozycji idę sobie w dół, trzymam sobie pozycję i opuszczam dopiero. I tą pauzę podczas ruchu ekscentrycznego mogę sobie zrobić w dowolnym momencie oczywiście, mogę zrobić pod kolanem, mogę to zrobić tuż na samym dole. Także jeżeli nie próbowaliście, polecam. Bardzo fajne akcesorium, zwłaszcza jeżeli ktoś ma problem do wyczucia górnego grzbietu w martwym ciągu sumo. W tym momencie w tej pozycji się zatrzymujemy. Schodzę sobie gdzieś pod kolana. Tutaj cały czas pilnując, żeby żebra były zwarte, ciągnę jednocześnie klatkę piersiową w górę. Praca, jaką musimy wykonać, dół trapa i generalnie górny grzbiet jest naprawdę, no nie będę tutaj mówił, że nie wiadomo jaka kosmiczna, ale dużo lepiej odczuwalna w porównaniu do innych wariacji, jakie do tej pory próbowaliśmy gdzieś w martwym ciągu. No puszczacie, robota zrobiona i tyle.
Dobrze, ale co w sytuacji, jeżeli ten dół martwego ciągu jest dla nas nieosiągalny, jeśli chodzi o czystość techniki? Bo grupa kulszowo-goleniowa nas ogranicza, bo zgięcie w biodrze jest z jakiegoś powodu ograniczone, bądź po prostu nie kontrolujemy bracingu na takim dole. Z pomocą przychodzą nam bloki. Znamy block pull raczej jako uzupełnienie treningu o jakąś jednostkę na krótszym romie, która ma na celu wywarcie większego impulsu na układzie nerwowym i być może przerzucenie troszeczkę większego klamotu, ale możemy się tym ćwiczeniem posłużyć w nieco inny sposób. Mianowicie, jeśli nie jesteś w stanie utrzymać prawidłowej pozycji martwego ciągu od samego dołu, ale dodanie 5 bądź 8 cm podstawki pod ciężar już sprawia, że ta pozycja jest naprawdę porządna. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby na jakiś czas główny trening martwego ciągu zastąpić block pullem. W międzyczasie ćwiczeniami akcesoryjnymi oraz rehabilitacyjnymi bądź mobility po prostu zwiększać sobie zakresy, które potrzebujemy, których nam w tej chwili brakuje, a po takim jednym bądź dwóch blokach spróbować wrócić do martwego ciągu albo jeszcze lepiej stopniowo obniżać bloki z treningu na trening bądź co 2-3 treningi. Po prostu, jeżeli czujemy, że już ten zakres, na którym pracowaliśmy przez ostatnie 2-3 jednostki, jest dla nas zbadany, jest pewny, czujemy się tam dobrze, już ta pozycja jest naprawdę w porządku i czujemy, że możemy sobie pozwolić na troszeczkę większy zakres ruchu, obniżamy bloki, kontynuujemy wszystko dokładnie w ten sam sposób I prawdopodobnie po jakimś czasie dochodzimy do momentu, w którym jesteśmy w stanie wykonać prawidłowo martwy ciąg z podłogi.
I po to te bloki przynosiliśmy, żebyś tylko o nich mówił. <laughs> Myślałem, że będziemy pokazywać.
Już pokazujemy. Myślałem, że jeszcze może coś też dopowiesz.
<laughs> To strasznie dużo noszenia było. Mogliśmy po prostu powiedzieć o nich.
Okej. No więc tak, co jest istotne? Wiele osób w momencie, kiedy używa bloków do martwego ciągu, zmienia troszeczkę mechanikę tego ruchu. Ważne jest to, aby nie robić tutaj czegoś, co nie będzie kompatybilne z tym, co wykonujemy w momencie, kiedy ten ciąg jest robiony z podłogi. Co się pojawia najczęściej? Próba zrobienia z tego block pulla czegoś, co bardziej przypomina przysiad niż martwy ciąg. No bo tak, skoro sztanga jest wyżej, możemy zastosować taki manewr, który sprawi, że będzie nam łatwiej poprzez spionizowanie tułowia. Tu już nam to kolano nie przeszkadza, jak w przypadku, kiedy ciągnęliśmy z ziemi. Więc przeanalizujmy sobie to, jak to powinno być zrobione w sposób prawidłowy. Z racji tego, że sztanga wypada nam troszkę wyżej, wychylenie piszczela prawdopodobnie będzie nieco większe niż z dołu. Przynajmniej powinniśmy sobie zostawić miejsce, żeby ewentualnie tą przestrzeń sobie wykorzystać za chwilę. Czyli ustawiamy się nieco dalej od sztangi. Staramy się, aby pozycja była maksymalnie zbliżona do tego, co by było, gdybyśmy ciągnęli ten ciąg troszeczkę niżej. Ustawiamy plecy w sposób prawidłowy. Omówiliśmy to na pierwszym odcinku. Obojczyki w górę. I w ten sposób jesteśmy wykonać ten martwy ciąg prawdopodobnie poprawniej, bezpieczniej, przede wszystkim efektywniej.
Zwróćcie uwagę na to przede wszystkim, na ten błąd, który przed chwilą powiedział Daniel. Przede wszystkim, jeżeli robicie sumo i chcecie sobie zrobić jakieś bloki, tam mega łatwo jest naprawdę wypionować ten ruch bardzo przesadnie i robić po prostu takiego szerokiego leg pressa, trzymając sztangę w dole. Nie? I to jest bardzo częsty błąd. Mało osób robi block pulle w sumo, aczkolwiek zdarzają się tacy i najczęściej są mega zadowoleni, bo potrafią zrobić pojebane ciężary, <laughs> naprawdę. To przez to właśnie, że po prostu robią ten ruch super w wersji egoliftingowej, nie? Czyli bądź to troszkę bardziej pochyleni, to co powiedział Daniel, sprawdźcie, czy na danej wysokości bloków, jakbyście byli tam podczas zwykłego martwego ciągu, to czy jesteście tak samo wypionowani, albo z drugiej strony tak samo pochyleni, czy też nie.
Dokładnie. Teraz tak, jeżeli mamy omówione ćwiczenia, to jak je zaimplementować w trening?
W sytuacji, kiedy nasz martwy ciąg być może nie jest jeszcze idealny technicznie, ale jego wykonywanie w taki sposób, który wykonujemy go teraz, nie naraża nas na kontuzję. Możemy po prostu traktować te ćwiczenia jako ćwiczenia akcesoryjne, uzupełnić tym trening. Druga jednostka martwego ciągu w tygodniu, lżejsza, może być wykonana na tych ćwiczeniach. Z kolei w sytuacji, kiedy poruszyłem ten wątek w nawiązaniu do block pulla, ograniczenia, które ma nasze ciało, uniemożliwiają nam wykonanie tego liftu w sposób bezpieczny i prawidłowy. Na jakiś czas możemy się pozbyć głównego liftu, do którego jeszcze nie jesteśmy przygotowani z naszego planu, a w jego miejsce wrzucić taką wersję martwego ciągu, która będzie nam w tej chwili niwelowała to, co jest dla nas najbardziej istotne na tym etapie naszych przygotowań.
Dobrze mówi, poleć mu. Dobra, to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Standardowa prośba, bijcie jakiś hejt i róbcie nam nim zasięgi. Będziemy z tego powodu bardzo zadowoleni. Ewentualnie zawsze możecie zrobić jakieś serduszko, jak Wam się nie chce. Jest to opcja gorsza, bo nie robi nam zasięgu, ale zawsze mamy więcej serduszek, więc się cieszymy.
Tak jest. Lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych częściach.
Pozdro.
Pozdro.